Hej, cześć, dzień dobry, witam was wszystkich bardzo gorąco oraz serdecznie z tej strony Kosmo i dzisiaj witam was w takim first looku dużej, bardzo dużej aktualizacji, chyba największej do tej pory i takiej dosyć nietypowej aktualizacji, ponieważ jest to aktualizacja do pakietu rozgrywki Dzień w Spa, który ma już 6 lat i jest to dosyć długo i po prostu jest to takie jakby odświeżenie tego pakietu. Jeżeli oglądaliście moje poprzednie filmy, to mniej więcej wiecie o tym. No, wydaje mi się, że jest to jedna z naprawdę największych aktualizacji do Simsów 4 i dodaje za darmo naprawdę dużo rzeczy, więc zobaczmy, jak to wszystko będzie wyglądało. Postaram się w tym filmie pokazać wam wszystkie nowe rzeczy, które dochodzą. Mam nadzieję, że uda mi się to zrobić w miarę krótkiej formie, także zapraszam was do nowej gry. Wejdźmy sobie na samym początku, zobaczmy, co się zmieniło w kasie, a kilka tych rzeczy jest. Przypominam, że aby mieć tą aktualizację, musicie posiadać pakiet Dzień w Spa. Oczywiście. I słuchajcie, zacznijmy sobie od nowej kategorii aspiracji. Mamy wewnętrzną harmonię, cecha bonusowa to jest członkostwo spa i ci simowie otrzymali jakimś sposobem członkostwo spa. Nikt naprawdę nie wie, skąd się ono wzięło, jak je anulować oraz kto je co miesiąc opłaca. Jedno jest pewne, wszelkie opłaty w spa zostały wycofane. Miło. I mamy oczywiście trzy kategorie tej aspiracji. Mamy Guru Zen. Ten sim chce się podzielić ze światem swoją wiedzą na temat wewnętrznej harmonii i wyszkolić następcę, który przekaże jego wiedzę dalej. Następnie mamy wewnętrzny spokój. Ten sim wybrał ścieżkę do osiągnięcia wewnętrznego spokoju. Mimo że prawdziwa harmonia bywa ulotna, ważne jest dopracowanie narzędzi łagodzenia negatywnych emocji. Oraz na samym końcu mamy specjalista dbania o siebie. Ten sim pragnie się wybić i zacząć zarabiać na usługach takich jak manikir czy obsługa stołu do masażu w spa. Także bardzo fajnie, słuchajcie, że coś takiego dochodzi, bo tych aspiracji nigdy nie jest za wiele tak naprawdę. Jestem ciekawy, jak one są rozbudowane, ale to zobaczymy już w grze. I dochodzi nam jeszcze jedna cecha, słuchajcie, wysokie wymagania. Ci simowie wymagają więcej wysiłku, by zadbać o ich dobrostan. Czasem ich problemy zdawają się błahe, a czasem z kosmosu. <laughs> Można je rozwiązać przy pomocy nawyków uważności, które wywołują u nich stan katarzis. Także tak to wygląda. Bardzo ciekawa sprawa. Jeżeli chodzi o nowe cechy, to chyba nic więcej tutaj nie ma. Natomiast przejdźmy teraz do mojej simki, którą stworzyłem jakby specjalnie do tego pakietu, żeby pokazać wam nowe rzeczy, czyli paznokcie, które dochodzą w Simsach 4 w końcu. Dobrze, mamy moją simkę, zaraz ją na szybciutko ubiorę, natomiast na samym początku chcę wam pokazać dwie nowe kategorie w dodatkach, które mamy, czyli paznokcie u rąk i tych paznokci jest dużo. Niektóre też dostajecie tutaj, jak widzicie, te, które mamy tutaj, czyli właśnie na przykład te, są one w tym update'cie za darmo, więc nawet jeżeli nie macie dnia w spa, to tak czy tak wasi simowie dostaną to, także mega super, te cztery tutaj, tak one wyglądają i są spoko, no takie zwykłe, w sumie można powiedzieć basicowe, więc bardzo, bardzo miło, że coś takiego zostało dodane. Ja jestem mega szczęśliwy i zadowolony, bo uważam, że to po prostu było potrzebne. Tutaj mamy takie bardzo długie i one są w współpracy z Ebonix, czyli z twórczynią właśnie modów, no są faktycznie ostre, słuchajcie, szalone bardzo, ale te w tym kolorze takim różowym bardzo ładne. No i dalej mamy wszystkie paznokcie, które dochodzą w dniu w spa. Co prawda mają one, wydaje mi się, taką średniawą jakość, ale te takie zwykłe są super. Tutaj mamy Też taki. Ja się nie znam, słuchajcie, na paznokciach, no jakby zrozumcie to, ale mamy różne kolory, różne, o, tu są takie bardziej matowe, jak widzicie, też bardzo ładne, eleganckie, tutaj takie bardziej szpiczaste z jakimiś czymś. <laughs> No, także widzicie, jakie są moje tutaj, moja znajomość paznokci. Jest tego dużo. Także myślę, że wszyscy, o, tutaj też takie pomalowane lekko, że wszyscy będziecie zadowoleni tymi paznokciami, jakby uważam, że są bardzo spoko. Okej, tak to wygląda. No i teraz przechodzimy sobie do stópek, słuchajcie. Także mamy, o, jedne paznokcie u stóp akurat, także tutaj za dużego... Czemu nie mam przybliżenia na stopy? Nie fajnie. Także tutaj <laughs> tak to wygląda, jak widzicie, ale no też dobrze, że nie zapomnieli o tych stopach, bo często właśnie się zapomina. Także to spoko. Zobaczmy, jak to wygląda u innych grup wiekowych, bo z tego, co wiem, to... Z tego, co wiem, a tak mi się wydaje, że tak jest, to wszystkie grupy... O, proszę, dzieciaczki też dostają paznokcie. Ej, ale te ręce dziwnie wyglądają, jakby mają taki strasznie dziwny cień, ale dziewczynki małe też mogą mieć paznokcie, o, u stóp nie, a zobaczymy jak dzieci, czy u stóp mogą mieć dzieci, czy nie? Czy tylko u... O, dzieci mają też u stóp, także jak widzicie, bardzo fajnie, że jakby nie zostały te grupy wiekowe pominięte, tak mi się wydaje. I akurat one dostają wszystkie paznokcie takie, te podstawowe, nie z dodatku, także to spoko, wy wszyscy to w grze macie. No i oczywiście paznokcie u stóp, no i oczywiście standardowo paznokcie są dostępne u każdej płci i u każdej grupy wiekowej, także bardzo, bardzo fajnie, nie jest to w żaden sposób rozgraniczone, dla mnie bardzo, bardzo na plusik. Także ja szybko moją simkę ubieram w coś i idziemy do spa. Dawno nie mówiłem tego i nie sądziłem, że pójdę do spa. A tu się miło zaskoczyłem, słuchajcie, w tym przypadku. Także chodźmy do tego spa, dajmy ci coś prostego, bo to w sumie nie jest ważne, jak jesteś ubrana, bo z tego co wiem, żadne obiekty w trybie właśnie oprócz paznokci w kasie nie doszły. Zdejmę ci te paznokcie, bo oczywiście paznokcie można robić również w spa i dajmy jej tą wewnętrzną harmonię i specjalistkę do dbania o siebie, dodatkowo damy jej te wysokie wymagania, może jeszcze jakieś zen, coś takiego, niech ona będzie, nie wiem, o, wrażliwa jeszcze dodatkowo do tego i no w sumie ta ostatnia cecha to nie jest jakaś ważna. Dodam jej jeszcze dziecko, ponieważ dzieci też od teraz będą mogli korzystać ze spa, więc nieważne jak ta dziewczynka będzie się tam, słuchajcie, nazywać, to nie ma zbytniego znaczenia. No i jeszcze by się przydało małe dziecko do stworzenia tutaj, także to są obiekty po prostu, słuchajcie, które nam pomogą w przetestowaniu tego, co się wydarzy tutaj w rozgrywce. Oczywiście jakaś cecha i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Przechodzimy do rozgrywki, ja jakiś spa z galerii ogarnę i cóż, zapraszam do spa. Takie spa stawiam, gdyby ktoś z was był ciekawy, bo zapewne będziecie pytać. No i dobrze, mamy przy okazji pokazane od razu, wyświetlają nam się nowe obiekty, które dostaliśmy. Mata do jogi. Wydaje mi się, że ona jest nowa, ma ona oczywiście różne warianty, słuchajcie, kolorystyczne. Fajnie, że to odświeżyli. O, nawet jakiś z pizzą jest, jak widzicie. O, ten z pizzą mi się mega spodobał, także tak to wygląda, różne kolory, o, nawet jest z tęczą, bardzo cool. Mamy poduszkę, na której oczywiście możemy rozmyślać i ćwiczyć naszą wewnętrzną harmonię. Zgaduję, że w odpowiadających wariantach kolorystycznych do maty, o, ten z pizzą słodki. Tutaj mamy matę instruktora dla jogi, więc gdzieś zapewne tutaj jest miejsce Dla instruktora jogi, o właśnie tu, więc możemy ją, jak widzicie, tutaj postawić. Może trzeba tutaj będzie wszystko, słuchajcie, zamienić na tematy. Faktycznie można by tak było zrobić. Tematy, które są tutaj proste i o, jak widzicie, można tutaj postawić. Z tego co wiem, też można w tym pakiecie teraz zostać instruktorem jogi, także to jest mega super opcja. Krzesło, szczęśliwe dłonie i stopy, którym można robić manicure i pedicure, także superancko. Tutaj mamy też takie, oczywiście w fajnych wariantach kolorystycznych. Fajnie, że takie coś dochodzi, jestem mega zaskoczony, proszę bardzo. O, różne warianty kolorystyczne, jak widzicie. Tutaj też podobne warianty kolorystyczne. A tutaj bardzo fajna lodóweczka, która ma w sobie, z tego co wiem, maseczki, więc tutaj zaraz sobie też przejdziemy z naszymi simkami i będą one mogły sobie wziąć stąd maseczki. Dodatkowo dwa nowe fotele do masażu i z tego co wiem, to już chyba tak naprawdę wszystko, co dochodzi. Tak mi się wydaje, że no tak, chyba że to o, podstawa do pielęgnacji paznokci jeszcze, to też może być nóweczka. I półka też może być w sumie nowa. Nie wiem, słuchajcie, czy półka jest nowa, czy nie, to już musicie sami ocenić, ale no w każdym wypadku wygląda to z nowości tak. Także jestem ciekawy, nie ma tego dużo w sumie, ale tutaj jakby bardziej rozwinięta została rozgrywka, no nie, więc na tym aspekcie będziemy się skupiać. Idziemy do naszej rodzinki i zobaczymy, jak nasza podróż do spa będzie wyglądała. Witamy serdecznie w spa i co jest z naszą simką? Ma wysokie wymagania i jest strasznie rozwścieczona. Irracjonalna nienawiść do słońca. Nienawidzi tego, co utrzymuje przy życiu cały układ słoneczny. Jak widzicie, tak to wygląda. Także nasza simka jest ewidentnie zdenerwowana. No i dobrze, moi kochani, od czego by tutaj zacząć? Jestem ciekawy, gdzie my mamy te krzesła, które tutaj daliśmy. Musimy poczekać na instruktora. Jest jakaś pani, która jest instruktorem jogi, z tego co widzę, także ja tutaj, że tak powiem, się przeniosę moimi simkami, żeby one za dużo czasu też nie jakoś tutaj nie czekały. I zacznijmy od paznokci. Mamy masaż stóp, masaż dłoni, czyli to wszystko, co mieliśmy. No i mamy oczywiście do wyboru pedicure i manicure, także bierzmy sobie to. A czy ty możesz sobie też? Nie możesz sobie niestety z tego korzystać. A, ale możesz, widzę, z tego możesz korzystać. O, proszę, możemy tutaj pani... O, proszę. Czy co, pani nie jest gotowa? Czy co? Nie rozumiem. Wynajmij masażystę. Widzę, że masażu nie możemy robić, ale o, możemy wziąć sobie maseczki na twarz. Tak zróbmy sobie maseczkę na twarz, zobaczmy, jak to wygląda. Wszystko. Czy to będzie... O, proszę, możemy sobie wybrać ten manicure. Proszę bardzo. No to weźmy sobie manicure. Proszę bardzo, o ten. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało ta cała w ogóle animacja, no bo ta nasza simka jest potrzebująca, więc proszę bardzo i... Aha, i w ten sposób to wygląda. Będzie, jak widzicie, pewnie najpierw piłowanie, później robione, tak? Z tego co widzę? Chyba tak. Na to to wygląda, słuchajcie, że... Będzie malował?
Czy sobie podziubię i... O, no i teraz proszę bardzo, będzie malowane. No to jest cool akurat opcja, podoba mi się. Zobaczymy, jak to będzie zaraz wyglądać. A nasza dziecinka, jak widzicie, założyła sobie maseczkę. Tak to wygląda. Bardzo cool powiedziałbym, bardzo cool bym rzekł. Naprawdę spoko, spoko opcja. Jest tego tutaj. Możemy, zgaduję, wybrać też inne maseczki. O, możemy kupić nawet maseczki na twarz, na słońce. Maseczka nawilżająca, odmładzająca, relaksująca, zwierzęca i złota. To wszystko widzę, mamy tutaj jakby w cenie. To super. No i oczywiście mamy jogę i kontrolowanie umysłu, które z tego co wiem, dzieci też mogą. O, możemy dołączyć do lekcji, także mała też iść dołącz. A ty co możesz robić tutaj, malutka? Możesz się bawić, o, na tym, także to spoko. Nie wiem, czy to było wcześniej możliwe, jako tako, czy nie, ale zobaczymy, czy ona będzie jakieś tutaj... Aha, w ten sposób się bawisz, no okej, myślałem, że jakieś większe rzeczy będą się tutaj działy z tą jogą. A możesz sobie założyć maseczkę? Nie możesz, niestety. A szkoda, czy ja mogę jakoś dziecku założyć maseczkę? Nie. Czyli wygląda to tak, że dzieciom niestety maseczki się nie da założyć. No trudno, trudno rzekłbym, ale zdarza się. Strasznie długo te paznokcie w ogóle są robione, ale mamy podejść tutaj i zobaczymy, jak te paznokcie będą wyglądać. No bardzo ładne. O, jaka ładna animacja, słuchajcie, że są zrobione. Mega cool. No to możemy jeszcze przy okazji zrobić sobie u stóp. Proszę bardzo, tego samego pana weźmiemy, bo całkiem ogarnia. Także niech nam zrobi ten u stóp, o, może taki. I zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na szczęście ma on jakieś klapki, więc spoko, myślę. Uuu, no i proszę. Tak wygląda robienie masażu u stóp. No to mega cool, powiem wam zupełnie szczerze. A młoda nasza? Uczy się. Także fajnie, że dzieci mogą brać właśnie udział w tym, bo to jest bardzo, bardzo spoko, jakby tego brakowało ewidentnie. No i proszę bardzo, czy będą nasze paznokcie? Jeszcze druga stopa, okej, to ma sens, żeby wszystko było zrobione. No i proszę, są zrobione paznokcie, zobaczcie, tak one wyglądają. Te dłonie wyglądają zdecydowanie lepiej, ale cóż mogę powiedzieć, no trudno. Taka jest jakość, jaka jest jakość, prawda? Pełen relaks. Nasza simka miała w tej maseczce oczywiście tutaj, jak widzicie, dużo się dzieje. Natomiast kolejną nowością, która dochodzi, to jest udzielanie lekcji jogi. Ja bym chciał teraz poćwiczyć chwilę jogę i jej dam drugą po prostu umiejętność tego i zobaczyć, jak to wygląda. Już masz tą pierwszą umiejętność wewnętrznej harmonii, okej, to ja ci teraz ustawię, zcheatuję trochę EMC Command Centerem jej ustawię. Z tego co wiem, to lekcje nawet można dawać w parku, więc spróbuję zrobić tutaj właśnie taką stację do robienia lekcji i zobaczymy, czy ktoś w ogóle dołączy. Moja simka już ma trzeci poziom wewnętrznej harmonii, więc na spokojnie możesz sobie takie lekcje dawać. Sprawdźmy to. Tutaj mamy opcję, słuchajcie, udzielaj lekcji jogi i możemy publiczną zrobić lekcję dla rodzin, możemy skupianie umysłu, pobudzanie umysłu, koncentrowanie energii. Możemy oczywiście zrobić lekcję prywatną i wybrać sobie, rozumiem, kogo tutaj jakby, kogo uczymy, więc weźmy sobie po prostu No może dla rodzin zróbmy taką lekcję, zobaczymy, jak to będzie wyglądało, czy to w ogóle będzie się jakby opłacało, mam taką nadzieję. Bo to jest właśnie kolejna rzecz. Wiele osób narzekało, że w dniu w spa jakby nie da się zarabiać, a simy potrzebują takich jakby aktywnych karier i w ogóle. O proszę, że jakaś dziewczynka doszła, więc to jest spoko. Pewnie poczekamy na trochę więcej ludzi i jakoś wtedy, o no proszę, może więcej ludzi przyjdzie, no na razie ta jedna simka jest tutaj, jak widzicie, więc sobie zaczniemy to robić. I ona jakby tutaj nasze kroki stara się powtarzać, no nie? Także tak to wygląda. Jestem ciekawy, słuchajcie, jak wam się to podoba. Naprawdę dużo rzeczy zostało dodane i że za darmo, jakby ja jestem w pozytywnym szoku. Naprawdę mega miło, że takie coś zostało stworzone. Dla mnie to jest naprawdę duży plus i jestem w ogromnym szoku, że EA się to udało. Jeżeli widzieliście ten log błędu przed chwilą, to dlatego, że mam najprawdopodobniej niezaktualizowanego MC Command Centera, no nie, bo wyszła nowa aktualizacja i trzeba troszeczkę na aktualizację tego moda właśnie poczekać. Bardzo fajny. Jestem zadowolony z paznokci, bo to jest fajny dodatek, jestem zadowolony z nowych aspiracji i nowych cech. A właśnie, czy musimy sprawdzić nowe aspiracje, jak to wygląda. Specjalistka dbania o siebie musi krzątaninę zrobić, musi zarobić 5000 simolonów na działaniach związanych z umiejętnością wewnętrznej harmonii, musi zdobyć sławę z powodu dbania o siebie, zostać częstym bywalcem spa i otrzymać status nowego klienta, stałego klienta, okej. I ma ona, aha, czyli to są jakby 4 jej, tak? Aha, czyli każda ma po jednej jakby kategorii, rozumiem. Musimy patrzeć innych, poprowadzić innych, jeżeli jesteśmy w guru zen, dzielić się detoksykującą herbatą i zostać mistrzowską nauczycielką wewnętrznej harmonii. Jak widzicie, w tej aspiracji we wewnętrznym spokoju musimy ćwiczyć uważność, szukać odprężenia, znaleźć spokojne otoczenie i utrzymać harmonię. Bardzo ciekawe, że takie coś dochodzi, słuchajcie, bo wydaje mi się jeszcze jedną udzielmy lekcję. Może teraz ktoś więcej nam tutaj przyjdzie, może skupmy się na koncentrowaniu energii teraz, zobaczymy, jak dużo osób do nas wbije w tym przypadku. No, teraz mamy dwie osóbki, więc już więcej. No, można sporo sobie tutaj w sumie zarobić, powiem wam zupełnie szczerze na tym, jak popracujemy sobie tak cały dzień. Bardzo fajny, jakby, bardzo fajna opcja nowej kariery, bardzo mi się podoba. Ja jestem bardzo zadowolony, słuchajcie, z tej aktualizacji. Uważam, że jest ona naprawdę dająca nam dużo nowych rzeczy i cieszę się, że takie odświeżenia dochodzą. Wydaje mi się, że powinny one dochodzić częściej, zupełnie szczerze. I mam nadzieję, że dużo takich rozszerzeń właśnie dostanie takie odświeżenia, bo one są naprawdę potrzebne. Jestem ciekawy, co wy sądzicie, czy lecicie teraz eksplorować najnowszą aktualizację do pakietu. Jestem naprawdę ciekawy, co wy o tym wszystkim sądzicie. I cóż, zachęcam was wszystkich do skomentowania, jak myślicie, jak to wyszło, czy jesteście zadowoleni, czy nie. Dziękuję bardzo wam za oglądanie. Widzimy się już niedługo, słuchajcie, w kolejnych odcinkach. Ja jestem naprawdę zachwycony. Jakby gdybym miał dać temu ocenę, to dałbym takie 7 na 10, bo mogło być oczywiście więcej opcji, ale te opcje, które doszły, naprawdę mnie zadowoliły. Także jestem ciekawy, co wy o tym wszystkim sądzicie. Napiszcie w komentarzach, dajcie też swoją opinię od 0 do 10. A ja wam dziękuję wszystkim za oglądanie w tym momencie. Mi naprawdę się podoba. Mam nadzieję, że pokazałem wam wszystko i niczego nie pominąłem. Tak mi się wydaje. Także cóż, do następnego, moi kochani, do zobaczenia i cześć!